Znaleźć nie można. Panie pracownik, kto tu taki bałagan narobił? Po fajrancie trzeba posprzątać zawsze, no.
A z imienia i nazwiska mówić?
No proszę bardzo.
No, cywilizacja, cywilizacja.
Po premii polecę, po premii.
Najpierw była epoka kamienia łupanego, innych kamieni, potem powiedzmy większość rzeczy robiliśmy z drewna, a potem odkryliśmy metal i takie są skutki. Wszystko robimy z metalu.
Tak, to jest mniej więcej taka prawda, że wszystko z metalu można zrobić i wszystko można zrobić w mechanicznym warsztacie. Nawet to, co wydawałoby się najwspanialszą konstrukcją XX wieku, czyli komputer, próbujemy dzisiaj odpowiedzieć na nieco nietypowe pytanie, co jest tak naprawdę w tej maszynie w środku i czy rzeczywiście jest to aż tak wielka filozofia i magia, jak się wszystkim wydaje.
Nie, to nie jest żadna filozofia i jakbym miał uczciwe kombinerki, to mógłbym, proszę się od ręki to wytłumaczyć.
No akurat kombinerki to mi się udało znaleźć, trzymaj.
O, dziękuję bardzo.
Młotek?
Nie, wystarczy to. Z grubsza biorąc, przecież wiadomo, że komputer to jest taka maszyna zawierająca ogromną ilość przełączników. Można by to zrobić mechanicznie, prawda? Ustawić ludzi, którzy te przełączniki przełączają, ale swego czasu udało się wymyśleć, o, taką rzecz. Lampa elektronowa. To mogło, zależnie od napięć, które tu trafiają, pracować jako przełącznik, wzmacniacz i tak dalej, i tak dalej. Ogromna ilość takich lamp i powstawał komputer. A potem zaczęła się, ale się trzyma. Zaczęła się epoka miniaturyzacji i zamiast lamp, o proszę bardzo, to wszyscy wiedzą przecież, pojawiły się takie tranzystorki i wielkie przestrzenie, wielkie szafy można było skrócić, prawda, ściągnąć do jednej malutkiej skrzyneczki i to też był komputer. A potem tysiące takich tranzystorów umieszczono w jednym kawałku, układy scalone, nie ma problemu.
Słuchaj, historia ma tę wadę, że można by ją ciągnąć w nieskończoność przez wiele, wiele tygodni. Tymczasem dziś wygląda to wszystko o wiele chyba jednak prościej. Zaczyna się od takiej płyty, na której naniesione są setki tysięcy połączeń, a potem nakłada się na to układy scalone, żebym ja jeszcze te układy mógł znaleźć.
No. No jak się wie, gdzie się położyło, to się znajdzie.
No szukaj. Są?
Są, bo przecież były schowane dokładnie.
No, to poproszę.
O.
No, w takim warsztacie wszystko się znajdzie. O właśnie, i jak są takie układy scalone, to teraz nawet w warunkach niesłychanie, powiedziałbym, prostych, wystarczy umieścić je na tej płycie i powstaje coś, co nazywa się dzisiaj sercem komputera.
Powtykaj to tam, gdzie trzeba, bo to dobrane.
Oczywiście w rzeczywistości wygląda to nieco inaczej.
Taki jest początek, bo gdzieś musi być, ale już znacznie wcześniej ktoś wymyślił architekturę tych miedzianych ścieżek, gdzie indziej wywiercono otwory i stworzono płytę matkę. W tej fabryce trudno doszukać się miejsca, gdzie produkt zaczyna swe życie, ale gdy przyjmiemy definicję, że komputer to mikroprocesor i wspomagające układy, to wówczas rzec można, że tu odbywają się narodziny. Sterowane przez centralny komputer wózki transportowe automatycznie i bezgłośnie dostarczają kasety z płytami obwodów drukowanych. Automat natychmiast rzuca się na każde zajęcie. Gdy tylko czujnik wykryje obecność świeżych płyt, ruszają z miejsca podajniki. Płyta wiruje wokół dwóch ramion wciskających układy scalone w otwory. To, gdzie ma trafić każda z tych czarnych kostek, również zapisane jest w pamięci maszyny. W kasetach znajduje się 50, 60, a bywa i 100 różnych elementów. Maszyna umieszcza je bezbłędnie i pewnie w określonych otworach, a jak szybko wystarczy spojrzeć. Żadna z filigranowych nóżek układów scalonych nie może ulec przy tym złamaniu lub zagięciu. Muszą pewnie wejść w otwory i zostać delikatnie rozgięte, by nie wypadły w czasie transportu. Błyskawicznie kaseta podająca robi się pusta. Gdy powstanie komplet płyt wypełniających jedną kasetę, automat wysyła sygnał do komputera centralnego. Natychmiast zjawia się transport i precyzyjnie wyciąga gotową kasetę z maszyny. Komputer centralny nie męczy się sam. Przy każdym stanowisku w tej fabryce ma od jednego do kilku niewolników. Tak mówi się o maszynach sterujących fragmentami produkcji i nic w tym dziwnego. Pracują bowiem w sposób katorżniczy, bez chwili wytchnienia. Każdy z komputerów niewolników jest jak majster, a ludzie służą tu do dolewania oliwy w mechanizm automatów, choć dla bezpieczeństwa trzymają się raczej z dala od hydraulicznych ramion robotów. Kolejny etap produkcji. Płyty matki uzupełniane są elementami dyskretnymi. Oporniki i kondensatory są tu jak małe robaczki. Maszyna pobiera je z taśm magazynków i z szybkością podobną do karabinu maszynowego umieszcza we właściwych miejscach płyty. W tym samym ułamku sekundy, gdy podciśnienie złapie ceramiczną płytkę opornika z mikroskopijnej strzykawki na płytę, kapie mikrokropelka oleju. Kleju. Klej to niezwykły, bo odporny na temperaturę lutowania. Co więcej, dopiero w tej temperaturze twardnieje. Tak więc na razie maleńkie prostokąty wklejane są na słowo honoru. Ale mimo to precyzyjnie. Tak by metalizowane końcówki ceramicznych elementów trafiały dokładnie na krawędzie ścieżek. I tu jedynie program komputera jest w stanie określić co, gdzie i w jakiej kolejności.
Komputerowy niewolnik całą garść maleńkich oporników rozrzuca według zadanego planu. Tu również nie można się pomylić o ułamek milimetra. Gotowe płyty mogą już trafić do pieca. W tej pierwszej kąpieli z kalorii twardnieje klej mocujący elementy dyskretne. Płyty przemieszczają się w tunelu grzewczym o temperaturze 300 stopni z szybkością pół metra na minutę. Na końcu maszyna odwraca je, stawiając na właściwej stronie. Pod spodem są końcówki nóżek układów scalonych, elementy dyskretne i ścieżki. Czas już najwyższy, by wszystko połączyć w jedną nierozerwalną całość. I znów, jak na życzenie, zjawia się automatyczny transporter. Sterowany impulsami z kabla zalanego w betonie, jedzie wzdłuż śladu, jaki kreśli mu komputer. Czas na kąpiel. Płyty matki, wypełnione dziesiątkami układów scalonych i elementów dyskretnych, dopiero tu nabiorą elektrycznego znaczenia. Lut połączy je z przewodzącymi ścieżkami na płycie. Zanim jednak nastąpi gorąca kąpiel, wstępne mycie i odtłuszczanie zmniejsza ryzyko zimnych lutów. Natychmiast po wstępnej kąpieli zasadniczy proces lutowania falowego. Płytę zwilża od spodu spływająca fala roztopionego lutu. Wszędzie tam, gdzie trafi na metal, mieszanina cyny i ołowiu pozostawia swe krople. W tej 250-stopniowej kąpieli zwilżone zostaje tylko to, co trzeba. Reszta płyty pozostaje nietknięta. Ten piekielny upał wytrzymać muszą delikatne wnętrza czarnych kostek, ale nie mogą też ulec przegrzaniu. Stąd czas przebywania w gorącej strefie jest ściśle określony. Po kąpieli w lucie następuje stopniowe schłodzenie przed kolejną kąpielą. Tym razem ostateczne i gruntowne mycie gotowych płyt matek. Lutowniczy kombajn opuszczą nie tylko gotowe, ale i wypucowane. Silne strumienie wody usuną przy okazji drobiny lutu, które całkiem przypadkiem mogłyby doprowadzić do zwarcia w którymś miejscu układu. Sprawność elektryczna to na tym etapie produkcji cecha najważniejsza. Kolejny komputerowy niewolnik włącza napięcie i dokonuje pomiarów w zadanych punktach układu. Brak wyprowadzeń rekompensuje na razie specjalna płyta z kontaktami i podsysem. Ten etap prawdy zamyka pewne stadium produkcji. Tu powstają bowiem serca przyszłych komputerów. Na tych płytach znajdują się i mikroprocesory, i pamięci operacyjne, i układy sterujące. Ten komputer jest jednak jak mózg bez ciała, a więc czekać musi na swą kolej, na czas, gdy stanie się prawdziwym żelastwem.
No popatrz, jak to jest ślicznie. No jak się postarasz, to
No, dobrze mi wyszło, nie?
no.
Elegancko. Płyta, która nosi nazwę płyty matki czy płyty centralnej, duża, do niej możliwość podłączenia w każdym z tych miejsc kolejnych płyt. Ta na przykład możemy się umówić, że będzie płytą sterującą pracą monitora i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to jest, wydawałoby się banalnie proste. Oto właśnie, co jest w komputerze w środku.
Na warsztat taki jak ten.
A przy okazji tylko jedna jest wątpliwość, że w tych warunkach warsztatowych niestety nie można mówić o tym, co jest najważniejszą rzeczą w produkcji komputerów, mianowicie o niezawodności. Bo te maszyny osiągnęły poziom niezawodności niespotykany dotąd w żadnej innej dziedzinie techniki.
No to już na następne. A no to też jest rada. Szanowny panie majster, wystarczy sprawdzać, sprawdzać i jeszcze raz sprawdzać.
No cały czas wam to mówię, pracownik, no tylko nie lenić się, tylko sprawdzać.
Magazyn wysokiego składowania. Tak wygląda on w wersji komputerowej. Na kilkunastu poziomach palety z gotowymi płytami matkami. Tu czekają na swój dalszy ciąg. Na uzbrojenie w zasilacz, pamięci, obudowę. Ten magazyn przejściowy pełni w fabryce również rolę dyfuzora. Nadaje produkcji więcej elastyczności i umożliwia tworzenie rezerw. Komputerowi niewolnicy rejestrują każdą wchodzącą i wychodzącą paletę. Komputery bez żelastwa. Jest ich dużo, więcej niż w rzeczywistości. Nie wszystkie są bowiem w stanie sprostać wymogom kolejnego testu. Tym razem na funkcjonalność. W specjalnych kabinach, piecach, w temperaturze 80 stopni Celsjusza w czasie tortur trwających kilkanaście godzin symuluje się najbardziej zawiłe z reżimów pracy komputera. Testowi poddaje się równocześnie cały kontener płyt. Proces ładowania i łączenia elektrycznego odbywa się automatycznie. Steruje nim komputer centralny. Oprócz tego samym procesem badań funkcjonalnych steruje jeden duży komputer, a w każdej szafie sterującej piecem znajdują się jeszcze 4 mini komputery. Tak właśnie ilość przechodzi tu w jakość. Ważna jest bowiem ilość prób, jakim poddawane są elementy układu, a tę ilość zapewnić może jedynie komputerowy program badań. Po weryfikacji można przystąpić do ostatecznego montażu. Na tych samych paletach, co na początku całej drogi. Płyta uzbrojona zostaje w szasy, zasilacz, wentylator, moduły pamięci zewnętrznej. W tej postaci do kompletu brakuje już tylko klawiatury i monitora, ale na to jest jeszcze za wcześnie.
Gotowe żelastwo i ostateczna seria prób. Prawidłową pracę potwierdzić muszą wszystkie elementy we współdziałaniu, tak więc komputery trafiają na półkę, a właściwie na bardzo wiele półek. W jednym przejeździe robot pobiera lub wydaje 4 maszyny. Centralny komputer dokładnie kontroluje czas wejścia każdego komputera do tej zautomatyzowanej sali prób. Według zunifikowanego programu każda z maszyn zostaje sprawdzona raz jeszcze. Tym razem program wczytuje sama za pośrednictwem elastycznego dysku, ale efekty działania porównane zostają błyskawicznie ze wzorcem zawartym w centralnej pamięci. W ciągu zaledwie 40 minut wiadomo, czy ma się do czynienia z poważnym komputerem. Cała reszta to kosmetyka i dodatki. A jak wiadomo, nie szata zdobi komputer. O jego cenie stanowi wartość serca, niezawodność działania i szybkość operacji.
Niestety okazuje się, że ciągle tego żelastwa jest jeszcze za mało, bo tak, no nawet...
Za mało? Przecież oni tam w tamtych warsztatach robią, no powiedzmy 2-3 tysiące sztuk dziennie.
Nie, to wspaniale, wszystko jest bardzo dobrze, tylko okazuje się, że to jest jeszcze sama pojemność pamięci wewnętrznej komputera jest niewystarczająca, by przechowywać i obrabiać te nieprawdopodobne ilości informacji, które są niezbędne, więc trzeba było stworzyć magazyny pamięci zewnętrznej. Zaczęło się oczywiście od najprostszego z możliwych żelastw, czyli magnetofonu i taśmy, na której też można informacje zapisywać, ale oczywiście jest to szalenie niewygodne w użyciu, długi czas dostępu, kłopoty z poszukiwaniem informacji, no i przede wszystkim mała pojemność, więc wymyślono urządzenie, które umożliwia stosowanie tego typu pamięci. Pamięci na miękkich dyskach magnetycznych. Oczywiście o wiele, tu jest takie okienko, przez które właśnie wczytywane są te informacje. O wiele większa pojemność, bo już około 300 kilobajtów, no i naturalnie niezwykle skrócił się czas dostępu do tych informacji.
Panie majster, pan mówi wymyślono. Nic nie wymyślono, wszystko jest stare jak świat. Przecież idea jest dokładnie taka.
To znaczy co? Na 78 obrotów lecimy.
Ile by nie było, idzie o to, że coś tutaj jest zapisane i że przez stosunkowo szybki ruch narzędzia czytającego można zapisany zbiór odczytać. Także, no, a że zamienia się igłę na, prawda, bardzo zmyślną głowicę magnetyczną.
No i ilość rowków zamienia się w miliardy dosłownie informacji czy słów komputerowych, a przy tym jeszcze to nie jest wcale ostatnie słowo, bo to, co jest najbardziej nowoczesne i najważniejsze w tej chwili w tych pamięciach zewnętrznych, to urządzenie tego typu. Na zewnątrz właściwie nic nie widać, ale w środku ukryty jest dysk zwany Winchester, na którym zanotowana jest olbrzymia już ilość informacji. Tyle tylko, żeby zrobić coś takiego, trzeba było zmienić warsztat mechaniczny na aseptyczne laboratorium.
No nie idzie.
Gramofon? Edison zapewne dostałby zawrotu głowy, widząc współczesne maszyny do zapisu i odtwarzania informacji z płyty, przepraszam, z dysków. Choćby głowice. Ideą przypominają owe działające w magnetofonie, z tym, że tamte radzą sobie dobrze z sygnałami rzędu dziesiątych części wolta. Te idealnie muszą przenieść sygnał od poziomu 1/1000. Powstają automatycznie. Tylko końcowy montaż można było zostawić ludzkim rękom. Mechanizm napędowy dysku. Tu także tylko końcowa faza składania wymaga asysty człowieka. Precyzyjne silniki są już gotowe, przetestowane. Zaliczyły egzamin z doskonałości. Szybkość robocza 3000 obrotów na minutę. Dopuszczalne odchylenia tysięczne części procenta. Ale przecież pamięci na miękkich dyskach to już dziś coś normalnego, zwykłego, rzec nawet można tradycyjnego. Ich pojemność liczyć można co najwyżej w setkach tysięcy komputerowych słów, a potrzeba każe myśleć o milionach. A do milionów droga wiedzie przez świat absolutnej czystości. Za drzwiami śluzy pomieszczenia montażowe klasy 10 tysięcy. 10 tysięcy pyłków wielkości bakterii w stopie sześciennej, to znaczy co najwyżej 400 w litrze. Tu właśnie powstają stacje dyskowe o legendarnej już nazwie Winchester. Twarde, niewymienne dyski 1, 2 lub 3 w zestawie na wspólnej osi. Zasada działania bez zmian, ale głowice latają nad magnetycznym dyskiem w odległości 0,5 mikrometra. Tysiące razy bliżej niż średnica ludzkiego włosa. Byle pyłek może więc to zakłócić, gdyby był. 20 megabajtów pojemności, 40 tysięcznych sekundy na odszukanie informacji, 30 do 50% ceny całego komputera. Oto właśnie dysk typu Winchester. I oto także powód, dla którego stacje dysków typu miękkiego ciągle jeszcze stanowią podstawę produkcji. Są dobre, bo tanie, ale są dobre, bo każda z nich przechodzi przez niezłą wyżymaczkę testów. Zanim jeszcze połączą się w jedność z maszyną, przez 6 godzin bez przerwy trenują umiejętności zapisu i odczytu informacji. Składali je ludzie. Ludzie bywają omylni, a omyłek tu tolerować nie można. Stacja nie może być przecież gorsza niż komputer, a jest przecież urządzeniem typu mechanicznego.
Wystarczy drobiazg, by egzamin wypadł negatywnie i całość wróciła do poprawy. A jeśli do tego dodać fakt, że każdy ze współczesnych komputerów personalnych zawiera jedną lub dwie stacje dyskowe i że poważni producenci wytwarzają kilka tysięcy komputerów dziennie, ale to już ich problem. I wreszcie razem już gra z maszyną, nie zdając sobie sprawy, że to także jest test, ten ostatni, po którym może już zrosnąć się z komputerem na stałe, pod warunkiem, że na ekranie wyrośnie magiczny napis OK. Proste? Jak gramofon.
Tak, no niestety w tym momencie kończą się, panie pracownik, wszelkie mechaniczne skojarzenia, a zaczyna się po prostu odpowiedź na pytanie, dlaczego produkcja komputerów stała się dzisiaj rzeczywiście czymś niezwykłym, bo produkuje się nie pojedyncze egzemplarze czy setki egzemplarzy, produkuje się setki tysięcy rocznie w warunkach bez mała pełnej automatyzacji, w bez mała bezludnych fabrykach, gdzie rolę człowieka przejęły automaty, które nie tylko produkują, ale robią to, co jest najważniejsze, sprawdzają, zapewniają tą niezwykłą właśnie jakość. I to jest odpowiedź, dlaczego nie daje się już tych wielkich odkryć dokonywać w małych warsztatach mechanicznych, czy wręcz w garażach, jak to było jeszcze do niedawna.
Kiedy ja właśnie jestem... Ja jednak jestem za tymi małymi warsztatami z tego względu, że początek tych spraw zawsze w takich warsztatach jest może nie tak zrujnowanych jak nasze, ale w niewielkiej skali. Dopiero produkcja osiąga te niesamowite zupełnie fale, prawda, zalewające cały świat. Na dodatek zobacz, że myśmy właściwie mówili tylko o tych małych komputerach, prawda, tych, które na świecie nazywa się personalnymi, takimi o jakby chociażby przy tobie ten M24, ten M21, koło mnie M10, malutka maszyna przenośna łącznie z drukarką. To jest część produkcji komputerowej, ale ona także zaczyna się od tych malutkich warsztatów. Tym niemniej, jeśli tak przyjrzeć, no co, no rzucić taki interes, no zrobić miesiąc jeden, ale zrobić, no.
No ja myślę, że ja to bym zmienił po prostu nazwę tej firmy.
Jak to, no na co?
Zamiast tego żelastwa wpisałbym takie angielskie słowo software. To jest jeszcze lepszy interes. Nazywa się oprogramowanie.
Soft? No to nie jest zły pomysł.
Ja mam tylko dobre pomysły.
Szybka decyzja. Hardware na software. Precz śrubokręty i lutownice, niech żyją klawisze. Klawisze. Szybko dzieją się rzeczy w elektronice i zmiana goni zmianę, ale coś jednak pozostaje niezmiennie. Nikt nie wymyślił dotąd lepszego kontaktu człowieka z komputerem jak poprzez klawiaturę. Dziesiątki przełączników, dzięki którym maszyna rozpoznaje litery, cyfry i znaki.
Najpierw powstaje plastikowy karkas. Chwilę potem pod mocarnym naciskiem prasy trafiają na właściwe miejsce sztyfciki na sprężynkach. I można już by po tym naciskać, choć nic jeszcze by się nie włączało. To tylko część mechaniczna maszyny zwanej klawiaturą, jeszcze tradycyjna, choć wykonywana z całym szacunkiem dla automatyki. Elektryczność zaczyna się tu. Dziwne grzebyki na płytce to płaskie kontaktrony. Wystarczy do nich zbliżyć magnes, by zadziałały jak wyłącznik. Więc dodajemy magnesy. Specjalne magnesy na grzybkowych wypukłościach specjalnej gumy. Docisk i już. Sztyfciki na sprężynkach zbliżać będą magnesy do kontaktronów i całość chodzić będzie jak burza. Jeszcze tylko specjalizowane łapki robota wkręcą gdzie trzeba śrubki, by konstrukcja nabrała odporności przed palcami z temperamentem. Gotowe. Jeszcze drobiazg. Przecież każdy z przycisków ma już wąską specjalizację. Kod, znak dla użytkownika, dobrany zresztą zgodnie z zamówieniem odbiorcy. Jednym słowem, przyciski wyłączników muszą się stać klawiszami. To już załatwi podwójne ramię robota, bo ludzie są przecież od software'u. Można składać najpierw elektronika, która jest sercem urządzenia, mechanizm transportu papieru, karetka ze zbiorem czcionek w postaci rozety, świeżo powstała gorąca jeszcze klawiatura, jeszcze dwie stacje dyskowe i obudowa. Oczywiście, że to nie jest komputer. Tak rodzą się jedne z najnowocześniejszych elektronicznych maszyn do pisania, choć jeśli przyjrzeć się ich budowie, sposobowi obsługi i działania, jasne się staje, że z maszyną do pisania niewiele już mają wspólnego. To raczej komputery o wąskiej specjalizacji, a klawiaturę i tu i tam robi się dokładnie tak samo. Cóż, też nie na możliwości warsztatu. Coraz mniej przy tej produkcji ludzi. Z biegiem czasu znikną zupełnie. I komputerowe żelastwo powstawać będzie czysto automatycznie. A jak i do czego będzie przydatne, to już zupełnie inna historia. Ta miękka, soft.